Witajcie na kolejne dotrawie. jestem w krocz w, łód, w lesie. U podnoży gór komerach. Tam przede mną są góry komerach. Ale ja tu jestem w lesie, który miałem już dawno dla mnie temu odwiedzić, ale nie było okazji, a jak widzicie jestem dalej ze 150-400 F45, dlatego przyjechałem tutaj właśnie. Zobaczyć, bo jest tutaj rzeka, a jak jest rzeka to jest życie wiadomo Może są jakieś pruszcze, może są jakieś pliszki górskie A może jest coś zupełnie innego, o czym nie ja wiem Może byłby tu na przykład zimorodek No zobaczymy Tu już mam po prawej mostek, także zobaczymy co się dzieje Słyszę rzekę, także idziemy, zapraszam na tą przygodę Kolejny dzień testów Już końcóweczka spotkania tego obiektywu ze mną Przynajmniej jak na razie, a zobaczymy jak wtedy wyjdzie dalej. Dobra, idziemy. Zróbmy do przygodę. Jak fajnie i cudownie być znowu w lesie z takim sprzętem. Jest dopiero po piątej rano, jeszcze dosyć ciemno, przynajmniej tutaj w lesie, tam może będzie odrobinę jaśniej, bo tam wychodzi taka ścieżka, to jest taka, nie wiem, trasa turystyczna, nie wiem jak to nazwać, generalnie dla wszystkich dostępna, ale fajnie obalać taką właśnie nową miejscówę, widzę również pełno odchodów na skałkach, więc może Piszka górska, może puszcz. I tu przysiadają kto wie. Jeżeli tu w ogóle istnieją. Zobaczymy. Kiedyś tam wyżej, wyżej, wyżej w górach. Udało mi się wypatrzeć puszczek. No ale nie wiem czy tutaj akurat coś się wydarzy. No mam nadzieję. Piękne miejsce, ja na pocenie było byłoby piękne wziąłem kalosza żebym ewentualnie później mógł wejść do wody gdzie będzie to potrzebne ja na razie miejsce spoko ale nie słyszę i nie widzę żadnego ptaka tutaj na wodzie nie jednak już przeuważyłem wybiórkę to się tam nagrałem ale naprawdę było mega ciemno więc nie wiem czy jakaś tam fotka wyszła Oczywiście wszystkie zdjęcia z tego wypadku, pokażę Wam je ja zawsze na koniec. Dobra, idę się rozglądać dalej. Jak widzicie jakaś wypolanka jest tutaj ogrodzona. Idę sobie zwykłą ścieżką po mojej prawej rzeka, ale strasznie tu jest zarośnięte. Nie ma tym nawet jak wbić. Mam nadzieję, że tam yy, dalej to się zmieni, bo byłbym troszkę zawiedziony, że tylko tamto miejsce dostępne tak naprawdę do rzeki, ale jak nie przejdę dalej, to się nie dowiem, No dobra, i przede mną rozpościerają się piękne góry, komerach kiedyś tam oczywiście byłem, parokrotnie zaprałem was tam Mahon Falls, wodospady, ale to nie dzisiaj. Dzisiaj tutaj życie cokolwiek da się tutaj wypatrzeć. Piękna miejscowość, naprawdę. Lubię odkrywać właśnie takie nowe miejsca. Тож, щоб було так, то було б велетень. Це ще може бути трудно. Отже, я тебе знаю. W miejscu, w którym przed chwilą byłem, Śmigdęła mi gdzieś tam piszka, właśnie, ale ją straciłem, bo jestem znowu na tej ścieżce. Gdzieś musiała leć, nie widzę jej, a szkoda, ale dobry znak że przynajmniej pyszka górska jest. Także super. Już zaczyna się coś dziać przynajmniej wizualnie, że ją widziałem. Moja ścieżka idzie teraz z powrotem w las. Słyszę jak wodospad również albo kaskada, nie wiem. Ale pięknie. Teraz jakby matka natura pozwoliła mi tu wypatrzeć jakiegoś ptaka, to by było fenomenalnie. da tarda шка <laughs> аз <laughs> <laughs> gdzieś mi się za skał teraz dobra mi to to jest, bo jestem wciąż przemierzę trochę dalej a już bez plecaka będzie mi wygodne 师傅狗娘。 Dobra. Piszka mi odleciała. Poskładałem się tu jak masakra. Ale mam nadzieję, że fotki wyszły na szybko. Jedna, 160 sekundy. Ale są ostre. O! Bo... Kapitalnie. F4.5, ISO 4000, kompensacja na minus 1 1 na 160 sekundy mega ciemno ale daję sobie ten obiektyw w kapitalnie naprawdę powiem wam, że jest super jest genialna Tu jest tak ciemno, ale troszeczkę jest fajnie tu, tu oświetlona Szkoda, że to miejsce jest naprawdę tak daleko, ale gdyby było musiałem tu jechać Godzinę 20 jest za szybko herbata i dalej Godzina za 15 Siódma Wziąłem ten luszek przynajmniej jednego, który tam zleciał w dół I strasznie mnie to intryguje, żeby tam iść Ale strasznie mnie intryguje też fakt, że tam jest jeszcze kupa lasu przynajmniej I chyba pójdę wyżej Tam poczaję A jeżeli nic się nie będzie działo, to wrócę gdzieś tutaj, się będę dalej rozglądał albo schodził niżej Jakby nie było jeszcze sporo czasu także zobaczymy na razie herbata za udane zdjęcia Ale fajny klimat te Piękny las. O wow. Tam jest ta niestety tabliczka. Po drugiej stronie, że prywatna e, posiadłość. Ale, wow, jak ciemno. Ale tu jest klimat. Panie, nie zgadniecie, ale oczywiście jest tam plusz i 4000 cztery tysiące? Jedna ósma sekundy. O kurde. Jest mega daleko ode mnie, nie wiem czy tam w ogóle Będę mógł jakoś przejść albo poczekać po prostu zanim on podleci Ale przynajmniej sobie go nagram stąd Jest gościu mega daleko Muszę się trochę ustabilizować naprawdę bo są 10 tysięcy A 12 12800

No więc dobra, cały miserny plan spalił na panewce, bo już sobie poleciał w dół rzeki znowu Ej. Ale to nie szkodzi Naprawdę fajnie jest zobaczyć ten las, naprawdę jest to fenomenalnie ma taki klimat Polskiego lasu w karkonoszach Naprawdę nie żałuję, że tu przyjechałem. Widzę plusze, mam zdjęcia fajne yy, Pliszki górskiej, także jest całkiem konkretnie obiektyw jak, jak najbardziej daje radę. Nawet yy, robię na 12800 800 ISO, na 10 tysięcy zobaczymy jak to wyjdzie wszystko na kąpie. A to ja mówię najlepiej sprawdzić właśnie obiektyw w boju. Dobra, idę tam, wyjdę na ścieżkę z powrotem, wyjdę w górę rzeki, zobaczę jeszcze odrobinę tego lasu tam, a na grze później y, będę schodził w dół i, i rozglądał się z pluszczami. Muszę Wam powiedzieć, że miejscówka naprawdę jest fenomenalna, kapitalna. Ilość tych kaskadek, tych wodospadów, obłęd dla fotografa właśnie krajobrazowego. Tutaj fenomenalnie. Zresztą dla przyrodnika tak jak ja i ptaszorów również, bo dłuższe są, pliszki są, ale na razie jestem tak zafascynowany pięknem tego miejsca, że naprawdę muszę powiedzieć, że nie spodziewałem się, że jeszcze Finlandii coś mnie zaskoczy pozytywnie, jeżeli chodzi o krajobraz. A to miejsce jest naprawdę kapitalne, mieszkam tu tyle lat i nigdy zawsze jakoś zwykłem, że tu przyjechać, ale warto było, naprawdę jest fantastyczne. Idę się jeszcze rozglądać dalej. A tutaj kurki Jest ich bardzo mało Więc nie będę ich zrywał yy, Zerwę jedną, ale niech sobie dro, odrośnie Na sosik Pierwsze kurki Tego lata można powiedzieć że już tak wcześniej, ale to po prostu, że jest wilgotno w Irlandii Więc kurki już są może już jakieś inne grzyby również. Dobra, idziemy zwiedzać dalej. I powiem Wam czym jestem wyżej w lesie. To jest ciszej. Po prostu jest bym nie ptaków słyszę, ale może to też przez rzekę. Dobra. Fantastyczne miejsce naprawdę. Wróciłem do punktu wyjścia, tu gdzie płaciłem piszkę. Niestety nie istnieją, przynajmniej na razie. pełny muszek. Ja bym przymierzał w dół. razu ani kupusu, nie widziałem ani piszki, także muszę gdzieś być tutaj w dole innego wyjścia raczej nie ma. Tam na supie siedzi sobie pustułka. No tak. Falowania powietrza już jest tak wielkie, że masakra. Jest ta gorąca. Piękny ptak. Fantastyczne. Szkoda, że tak daleko. Jakby sobie polatał. Może byłoby i co cofać. Ale jak tak sobie siedzi, tam to bez sensu. Está en la pateco. Spróbuję się podczuwać jak najbardziej mogę. Jak najbliżej mogę. Słońce jest trochę nieznadziejny, ale lepsze no to niż nic. Ciekawe, czy jest sam, czy jest ich troje. Poczekam chwilę, może podleci gdzieś w moją stronę na jakieś skałki. A poleciał dwóle rzeki Stały ci daleko teraz zobaczę Jeden poleciał na dół, drugi przysiadł na drzewie Normalnie jak przy nie że na jakieś gałonosce tylko. Wydaje mi się, że tu jest chyba najlepsza opcja, żeby zostać Z tym, że musiałbym się gdzieś usadowić Gdzieś położyć i po prostu czekać Tak mi się wydaje Dobra, zrobię tak Ode mnie na dzisiaj to już tyle, zdjęcia już widzieliście wszystkie. Dużo może tego nie ma, ale generalnie było fantastycznie przyjechać tutaj i otiść nowy raz. Sorry, muszę się napić, bo strasznie mi zasło. Ach, piękny spacer, piękny las, piękna rzeka. 150 do 400, wyśmienicie w ciemnych sytuacjach, też daje radę. Nie dajcie sobie wmówić, że, że nie da rady. Najprawdopodobniej to był chyba już mój ostatni wypad. Niestety z tym obiektywem zanim go oddam, ale jeszcze oczywiście nagram Wam w kolejnym odcinku będzie wszystko o tym, całej mojej opinii na, na temat tego obiektywu. Yy, co dzisiaj mogę mu powiedzieć fajnego? Yy, na pewno rączka tutaj, to jest fenomenalne. Yy, Telekonwerter, działa wyśmielicie, niestety nie mogłem sprawdzić yy, czy jest wodoodporny. gdyż każdy mój wypad po prostu był w fantastycznej pogodzie przy fantastycznej pogodzie, więc nie mogę powiedzieć, ale wydaje mi się, że tak, że, że to jest jednak, on y, system to jest jednak Olympus, więc tutaj nie ma co mówić o uszczelnianiu. No jest to proobiektyw, jest to proobiektyw na pewno, y, ale tak jak mówię, pełna opinia na temat jego y, i mojego użytkowania go będzie w następnym y, materiale. Także pozdrawiam Was serdecznie. Pamiętajcie, wychodźcie Z czymkolwiek macie oczywiście że wszystkie swoje aparaty, które macie, zabierajcie ze sobą w teren i wychodźcie, no bo jak widzicie natura może czasami może nas pięknie zaskoczyć, tak jak mnie tu dzisiaj, więc kapitalnie, jak dla mnie kapitalny wypad. Zdjęciowo może, może być, że tak powiem. Dobra, trzymajcie się. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego. Hej hej!